Wyobraź sobie miejsce, w którym każda decyzja ma znaczenie, gdzie popełniony błąd jest bezpieczny, a zdobyte doświadczenie bezcenne. To właśnie świat symulacji medycznej, przestrzeń nauki, refleksji i doskonalenia umiejętności. Procedury i checklisty w praktyce symulacji medycznej, kompetencje pielęgniarskie. To pierwsza pozycja na polskim rynku, stanowiąca zbiór zasad dotyczących pracy z pacjentami oraz sprzętem medycznym opartych na Evidence-Based Practice, stworzona przez naukowców oraz praktyków pielęgniarstwa, ratowników medycznych, lekarzy i fizjoterapeutów z różnych ośrodków akademickich w Polsce. Pozycja dedykowana do pracy w środowisku symulacji medycznej zarówno dla medyków, studentów, jak i nauczycieli akademickich, stanowiąca kompendium wiedzy, które studentom pomoże stawiać pierwsze kroki w świecie medycznym, a praktykom uporządkować posiadaną już wiedzę i umiejętności. Każda procedura składa się z trzech części. Pierwsza część, informacje podstawowe, wyjaśnia teoretyczne aspekty, podstawy naukowe danej procedury medycznej. Druga część, procedura, dedykowana jest dla studentów i przeprowadza krok po kroku po kolejnych etapach wykonania danej czynności oraz dzięki zawartym kodom Q R pozwala obejrzeć daną czynność na filmie. Trzecia część, checklista, pozwala nauczycielowi dokonać oceny opanowania danej umiejętności. Jest również przydatna w edukacji partnerskiej peer-to-peer. Nadrzędnym celem autorów podręcznika jest wsparcie myślenia krytycznego i klinicznego przyszłych pielęgniarek i studentów innych zawodów medycznych. Ta książka to Twoje narzędzie, aby doskonalić umiejętności i podnosić standardy opieki. Inspiruj, ucz i zmieniaj medycynę krok po kroku.